Witam bardzo serdecznie. Dziś y, czas zakończyć dowcipkowanie y, na tym odcinku i zająć się poważnymi rzeczami.
A co to będzie poważne? Brak pieniędzy w twoim, na twoim koncie?
Yy, brak pieniędzy jest bardzo poważny, dlatego w opisie jest charytatywny reflink, drodzy widzowie, zarejestrujcie się proszę i dopomóżcie biednemu youtuberowi, żeby kupił trochę czarodziejskich smoków.
Możesz zawsze skorzystać z gildii handlarzy. Kolejne mieszkania, które będzie mógł wam wynajmować.
Mam marzenia, mam marzenia jak Budda, pomóżcie mi je spełnić w takim razie, opierdolę wam niefajnego energetyka. Eee, <laughs> dobra.
<laughs> On sprzedawał energetyki?
No przecież do, stary, Marka, spełniamy marzenia.
A?
Ja ten z energetyk o smaku marzeń Buddy, nie wiem czy wiesz, kosztuje dwa razy więcej niż zwykły <laughs> energetyk. Smakuje tak samo jak...
Nie masz siana, do, dociągnij to.
Jeszcze się dociągnę. I jakby ludzie się śmieją, bo mówi tak, to z tyle miesięcy pracy i to smakuje jak zwykły energol, a potem...
Ja, to nie jest tak, że my takiej sprawdzaliśmy, że Energola się po prostu bierze... A, nie ma żadnego pierdolniczka.
Yy, to już ten...
Że to nie jest tak, że po prostu są całe firmy, które ci oferują, tylko dajesz markę i nic więcej.
Doku-, doku-, dokładnie tak to wygląda, tylko że w kontraście do tego, że Budda opowiada, że to jest zbudowane na marzeniach i przez wiele miesięcy pracy i to jest specjalnie wymyślony s-,
Możesz się przeteleportować od razu tutaj do Huntera. Nie ten.
tak, yy...
Masz zielony teleport, otworzył się obok swojego zamku, widzisz?
A tym, bo się tutaj też skały zrobiły.
I teraz do metra.
Idę na metro i Mielin. No okej, klasa.
I możesz schodzić w dół od razu. No.
Dobra, to jest całkiem spoko. No i co, więc jakby on całą historię sprzedał taką dookoła tego, potem się okazało, że smakuje jak zwykły energol, a potem znaleźli, że jakaś inna firma ma identyczne logo i poszły zarzuty, że zajebali logo <laughs> jeszcze pod tym też ileś miesięcy.
No. Okej. Czekaj, puszka Pandory.
Tam finalnie się jakoś... Wow! Zarobiliście na Pandorze, dumni z siebie <laughs> jesteście, no w chuj. Czy masz półtorej miliona złotych?
Może za takie siano?
Nie, masz trochę mniej.
<laughs> No nie, nie. <laughs> O nie.
<laughs> Toga strażnicza. A złapałeś po ten, no.
To jest mega dobry, mega dobry artefakt.
To z każdej liczby...
Pierwszych trzech ataków nie otrzymuje bohater.
Jo, to miazga.
Ej! Mam pomysł!
Strategacy.
Żebyś wiedział.
No tak, bo on zbiera często, nie?
Poczekaj, ja zapiszę, ale to może <laughs> kurwa zadziałać.
No.
To jest głupie, ale to może zadziałać. Czekaj, zdejmę to i to. I co się stanie, jeżeli ja strategacemu dam to, to i może to. I teraz patrz. Dajesz taki zestaw jemu, taki dobry zestaw, do walki miecz i w ogóle dajesz mu tą togę.
No. No ale on nie ma rzeczy do walki.
No dobra, w porządku.
Ale chcę, żeby zlevelował.
No, żeby jebnął i zlevelował. Zobaczysz, czy jest ten podstawowy bohater jest w stanie coś takiego zrobić, bo zastanawiam się, czy z tą togą strategacy pojedzie dwa czarne smoki.
Zapisz.
Nie dałem mu procy.
Czy artefakty są na tyle?
Poczekaj, zwejtuj. Nie dostał obrażeń, ale mu bije po dwadzieścia pięć.
Ło, dwadzieścia. Oj, oj, nie, nie, bez skilli nie ten.
Nie, to nie przejdzie. Nie, bez skilli nie ma chuja. Ale poczekaj, to jest dysproporcja. Mega mocny mag, tak naprawdę, nie?
Tak. Po wspaniałej bitwie okazało się, że dostałeś na łeb, no.
No, no mega mocny mag nie, nie, nie zadziała w ten sposób.
Nie.
No nic, liczyłem, że uda mi się oszukać system trochę, nie?
Tak, ja byłem ciekaw, co ty szyjesz właśnie z tymi artefaktami, ale...
Ale pomysł był dobry, nie?
Nie, pomysł był dobry, tak, jak najbardziej.
Pomysł był dobry, no to nie ma co, co negować pomysłu. Don't hate the player, hate the game.
Mogłyby być takie te, że ileś kasy płacisz, też resetujesz te umiejętności, na nowo rozdajesz, to by było dojebane, nie?
E, a to ty, handlarz snów, to jest w tym, to już jest w piątce już mamy to.
W piątce? Mhm.
Tak, w piątce jest ten handlarz.
No nie, no to, to jest mega dobra mechanika.
Kurwa, nie wiem gdzie iść teraz trochę. Zastanawiam się.
Yy, bo nie ma żadnego zamku.
Wrota szczura.
No byliśmy tam. A tego różowego to z piwnicy będzie.
A, wiedzieliśmy te wrota szczura. Wrota szczura wychodziły... Mówiłeś, że to jest kibel przy Hunterze. Tu. Toaleta w Hunterze.
W toalecie.
Tak, <clears throat> z toalety, tym czerwonym.
Okej. No zabij te roki i idź se tam pozbierać te te. No coś, ja tam zanim ja tam dojdę, mówię, że to mój biom. Zanim ja tam dojdę, to człowieku. No i spokój. Te wodniste są jakieś mocne?
Co on robi?
Nie są jakieś mocne.
On czaruje?
A strzela?
Nie, on po prostu bije z ręki.
Nie strzela. Nie, taki łepek wolny.
Dobra.
No i spokój, rozsmarujesz go tam.
A, na nich nie działa zamęt, dobra. Eee...
Grupowy pech to na wszystkich kolegów Sylwestra Wardęgi. <laughs> Zaklęcie.
<laughs> O Jezus Maria.
A Jezu, jebany, co w strategicznym momencie do lasu poszedł, to jest niesamowite, nie?
Ale ja szanuję, ja już ci mówiłem, że ja to szanuję, ja uważam, że to bardzo dobrze zrobił.
Piku. No, ale ja, ja myślę, że to nie było, znaczy, trochę było może, że już od jakiegoś czasu mu się zbierało, ale tak, tak ja tą decyzję strategicznie postrzegam i raczej, że wróci za pół roku, ale może się pomylę, nie?
Może się pomylisz. Jakby ja chcę wierzyć. Nie, że jakimś wielką sympatią pałam, tylko tak po prostu jakoś...
Znaczy, nie znam youtubera, który odszedł filmem, który by wrócił. Że nie wracają ci, którzy bez filmu odchodzą, że po prostu odchodzą.
Bez filmu? No okej.
A chyba, że zastanówmy się, może był jakiś taki case, ale Śmiechawa T V, oni nie wrzucali, że odchodzą i faktycznie przestali wrzucać, ale oni wrócili jakoś za rok, dwa chyba później, coś, coś tam próbowali robić.
Tak? Wrócili Śmiechawa, tak? No mniej więcej to wrzucał ze dwa razy film, że kończy, nie?
Mniej więcej, no tak, i potem wróciliście, no.
A no teraz teoretycznie nas nie ma.
I potem no.
Znaczy no teoretycznie, no filmy są, wszystko jest, nie? To jakby...
Tak, tak, tak. Znaczy, jesteście, robicie swoje rzeczy po prostu, nie? I tyle.
Tak, tak, tak.
Po prostu projekt.
Nawet Mandzio się ostatnio...
Bo inaczej, bo projekt można zamknąć, ale chodzi o zniknięcie z internetu, no bo ja też lekko nie będzie na przykład zamknąłem, nie?
No to prawda, tak, tak.
Ale, ale jest. A czy był na polskiej scenie youtuber, który wrzucił film, że odchodzi i faktycznie odszedł i nie wrócił?
No.
I nie dlatego, że go przymusiła sytuacja, że na przykład za mało zarabia już z YouTube'a i musiał pójść do roboty.
Hmm.
Chyba nie.
Znaczy, ja widzę w komentarzach napiszą, bo zakładam, że coś takiego było.
Na pewno. Ty mi opowiedziałeś dzisiaj chyba o zagranicznym jakimś case'ie, że ktoś rzucił film, że odchodzi i faktycznie sobie poszedł.
No Tom Scott teraz.
Tom Scott, no.
Teraz Tom Scott poszedł, nie? Z tych popularnaukowych twórców, to on sobie poszedł teraz.
No to to jest... Tak.
Eee, no dobra, no to tam to jest taka sytuacja, że no jednak tworzy chłop dziesięć lat, wiesz, dobry content, taki, taki top jakościowy, wiesz, nawet w takim światowym wydaniu, nie?
Mhm.
O!
Wchodząc do piwnicy zaczynacie rozmowę. Ignacy.
Jesteśmy w piwnicy, w grze i to oczywiste, że coś tu się zalęgło, więc co? Olbrzymie szczury czy pająki?
Wydaje mi się, że w czwórce nie ma ani pająków, ani szczurów.
To może szczur z twierdzy?
A może w każdej armii będą tu tygrysy?
No co ty, tygrysy to dość przeciętna dwójka, my jesteśmy na wspólnym biomie, w którym powinno być najwięcej kontentu.
Wydaje mi się, że wiem, co mi się zalęgło w piwnicy.
Proszę tutaj narratora.
Ignacy po chwili również zauważa, co ich czeka w piwnicy Huntera. Smoki. W tym momencie do rozmowy wcina się jamnik, który <laughs> wyszedł z torby Gimpera i wyjaśnia ten obszar mapy. Biom piwnica Huntera jest podzielony na sporo mniejszych biomów. Został przygotowany w taki sposób, żeby było tu co robić, zarówno jak go zraszujecie, jak i w sytuacji, gdybyście odwiedzili go później. Bohaterowie do uwolnienia są w większości zapalkami, które mogą być przy zraszowaniu Co najwyżej lekko upierdliwe, poza kilkoma specjalnymi bohaterami, zdecydowanie silniejszymi od innych, zamkniętych, zamkniętymi za o wiele trudniejszymi walkami. Jamnik następnie wchodzi do pierwszej lepszej dziury w piwnicy Huntera i znika. Aha, czyli dotychczasowe biomy nie były wypełnione kontentem, dopiero teraz się zacznie.
Okej, dobra, dobra, okej.
To ja szanuję, okej, to są jakieś feniksy, rozejrzyjmy się.
To jest do Feniksów?
To jest jakiś duży neutralny oddział, ale on mi nic nie robi. Tutaj jest torebka Pandory.
A przeczytaj tą tabliczkę, co stoi obok tego Ifryta. Tabliczka drewniana.
Tabliczka przed posągiem głosi. Wybudowałem posąg trwalszy niż ze spiżu. Kwiecień, plecień, bo Litwo, ojczyzno moja. Ślimak, ślimak, pokaż rogi, leci trzeba cenić, tylko się dowie, kto na zimne dmucha.
Łapiesz, to były wszystkie wiersze.
<laughs> Ze wszystkich, tak.
Ale masz jeszcze jedną obok Ifrytów stoi tabliczka, widzisz? Przed Ifrytem.
Piwnica Huntera, wstęp tylko dla personelu. A tu jest jeszcze oktagon przeniesiony do piwnicy na czas organizacji Mistrzostw w szkalowaniu <laughs> pewnego wielkiego Polaka. Chodzi oczywiście o Mariusza Pudzianowskiego, który wielki pomnik stoi w Częstochowie.
Dokładnie. I to jest jakiś bohater stoi jeszcze?
Yy, ktoś tu stoi, mroczny kapłan.
Borek?
Borek? Co tu robisz, mordo? Kim jest Krzysztof Stanowski, <laughs> dzisiaj kanału sportowego? Żeby następne pół godziny rozmawiać o Krzysztofie Stanowskim.
I Borek ma w kieszeni hajs i piwo, zobacz. <laughs> A jaki ma hełm?
I korochem dowodzenia.
Hełm dowodzenia! Czytaj dalej, bohater.
Ktoś jeszcze tu jest, poczekaj.
No. No.
Natalia Janoszek. Ej, wygląda nawet. Znana gwiazda Bollywood, o której nikt w Bollywood nie słyszał, postanowiła połączyć siły z Borkiem, żeby zablokować drogę do Stanowskiego. To pewnie jest Caroline Derpieński jeszcze.
Okej. Tak. Karol Derpieński.
Tak, poziom piętnasty. Dolarsowa króla z kontem na TikToku, które ma samych naturalnych followersów i ma ich więcej niż Penele Cruz. <laughs> Widzisz w tym coś dziwnego?
No, tak.
Penele jest coś napisane. Coś dziwnego. Niedługo kandydatka na stanowisko prezydenta Warszawy. Wystarczy, że obieca, że nie będzie srać do Wisły i już ma przewagę nad Trzaskowskim. <laughs>
Ej, Rafał, nieironicznie. Jak kiedyś rozmawialiśmy z tymi chłopakami ze stand-upów, tak zaczyna się karierę w stand-upach. Jak umiesz napisać dobre żarty na papierze, w, na scenariuszu i tak dalej.
Tak.
Ja nie wiem, nie znam twojej historii, nie wiem, co robisz w życiu, to jest perla do odblokowania.
O, perla na piętnastym poziomie. No, zaklinacz.
E, to wiesz, jakby zarzucam, bo mam poczucie, tak już w ogóle bardzo prywatnie mówiąc do ciebie, pomimo tego, że słyszę to jak wszyscy, jak gadamy sobie, to jakby ten typ humoru, takiego budowania, jeżeli jesteś w stanie spisać śmieszny humor, oczywiście w ramach konwencji, którą wszyscy znamy, widzowie znają, jest kamruz do uwolnienia i tak dalej, jakby kumam, ale mam poczucie, że wiesz, zastanów się stary, szóstkę, to możesz coś tam przehandlować.
Tak.
Eee, to jest generalnie mega dobry koncept, tak ci zarzucam.
sto procent.
No.
Kwestia jeszcze, jak to opowiesz te żarty, ale jako copywriter na przykład do tekściorów, to, to spokojnie.
Tak.
A jakbyś jeszcze...
Zresztą dużo tych stand-uperów w ogóle zaczyna tak, że pisze dla innych stand-uperów, co w ogóle...
I potem jakby łapie taki dryg, żeby, wiesz...
Tak, żeby samemu spróbować coś mówić, otaczasz się ludźmi, którzy opowiadają śmiesznie żarty, zaczynasz sam opowiadać i tak dalej, więc...
Ja może sobie zobaczę, co tu jeszcze jest. Poczekaj, patrzę.
O, jest strażnik, w ogóle można dużo obejrzeć. To jest budynek do modliszek chyba ten, ten wielki.
Yy, ty... Zło... Który?
Widzę, <laughs> widzę te twoje zakłopotanie, jak patrzysz na tą mapę, nie wiesz co tu zobaczyć.
Yy, modliszki, nie wiem, kompletnie nic nie wiem, to są gryfy. Więzienie kolejne, Mandzio, o, to jest Mandzio, <laughs> trochę się zmienił od kiedy do niego widziałem.
No dobra, może się przebrał, no.
O, elfy kolejne i to jest dobra sprawa, yy, bo ja cały czas z nimi łażę, więc...
Tam na końcu ktoś stoi. A odsunąłeś się, akurat byśmy mogli zobaczyć.
Yy, dobra, to poczekaj, no spokojnie. Yy, teraz poczekaj, strzelam, strzelam spokojnie, synek.
Ale to trzeba na spokojnie. Tak.
Nie ma takiego bicia, dobra, walę.
Pamiętaj, masz już zapomnienie. Wiesz o tym. Ile dałbym za zapomnienie.
Yy, no ale teraz dopiero mam yy, tego.
Zobacz, czy masz chmurę tą, co ja mam.
Nie, nie.
Frajerską chmurę.
<laughs> Frajerską chmurę.
<laughs> Czekaj, nie widzę frajerski. Grupowy egzorcyzm to nie.
Nie, to nie ma co.
Nie, nie ma chyba takich ciekawych rzeczy. Boska interwencja to jest zajebista u niego. A co robi sanktuarium?
Osa.
Chroni przed zaklęciem.
Znaczy Anioł Stróż na przykład jest strasznie śmieszny na tym poziomie, bo widzisz, że zapewnia pięć żyć. To znaczy dana jednostka, bohater na przykład.
Boha... <laughs> Jezu, dobrze, rozumiem, dobra.
Rozumiesz?
Yy, walę chyba po prostu jakby kulą ognia jakąś czy coś, patrz. O nie.
Podrzucam, to są Heroesy czwarte. Kochamy je jakie są.
Nie no, cudeńko.
Nie, no to jebnij, kurde.
Walę tu, a tego nie mogę.
A warto by było, bo on ci tam szczeli.
Strzeli trochę. Dobra, no tu zdążę tylko. Czy ty możesz go jakoś coś się, się to się p, t, p, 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 smutek, zapomnienie, no, jazda.
On ma zapomnienie. Zapomnienie albo blind? O, wystarczy.
Okej, ty możesz, ty masz gry, tak, i group speed.
O, modliszki możesz przywoływać już. Swoją drogą, zobacz, Szeja jednym czarem przywołuje całą listę modliszek, które masz w armii.
Jazda.
Jednym czarem przywołuje trzy.
Nie no, zajebiste to jest.
Dlatego ci mówię, ci kasterzy, w ogóle wylewelowani bohaterowie to jest przepierdolone ścierwo.
Miazga. Oczywiście, że tak. Ty masz coś, ty jesteś chyba najsłabszy taki. Znaczy ty masz te te chaosowe.
O! Ich trochę.
One trochę pizgają, ale też nie jakoś super dużo, tak szczerze, więc...
No bo jeszcze nie jest podlewelowany, ale one ogólnie są zajebiście mocne.
Ta, no przydało.
Generalnie magowie chaosu są tak jakby w tej grze najmocniejsi, tak?
Najmocniejsi.
Tak, w sensie, bo oni mają najwięcej damage output, nie? Potem jak masz te wszystkie implozje, dezintegracje.
Ej, group slowa jeszcze mam, zajebiście.
Możesz, no, masz wszystkie te czary, co ja miałem, nie?
Zajebiście. No, ja się zastanawiam, na ile jest sens many na to palić, ale widzę, że tej many też mam w chuj tak naprawdę, więc...
Mhm.
Smocza siła?
Strzelaj!
Ta, strzelam już teraz.
Szeja to już w ogóle strzelać chyba umie nawet dobrze. Jeszcze nie dobrze.
No, jeszcze nie. Tak, modlichy?
Nie, no luzie.
Nie, modlichy ludzi, dobra.
Weź go nawet z ręki zajeb. Gimperem możesz podbiec, masz tyle ruchu, że dobiegniesz przez pół mapy.
No, dobra, lajcik jest okej.
Hmm.
A nie, no ta, na luzie już jest ta armia. Dobrze, ona ciśnie. Yy, I poczekaj, teraz ja odblokowałem to, bo tu są elfy.
Masz dwa kapelusze. Chyba jeden dla mnie, jeden dla ciebie, o to chodzi. Nie, nie, źle kliknąłeś.
Yy. Czapką marynarza, potem nie będzie trzeba zasiadanie, żeby wziąć i móc pływać sobie.
Ta, musisz na jednego bohatera.
To jest klucznik.
Ale nie masz zielonego klucznika, więc nie przejdziesz. Musisz zdobyć zielonego klucznika.
Dobra.
Jak stałeś tam obok... No dobra, ja to sam zobaczę u ciebie w turze.
No, dobra. Zaraz, no.
Bo poszedłeś tu obok, a tu stał taki bohater na końcu. Chciałem wiedzieć, co to znaczy. I tu jakbyś się przesunął o jedno w lewo, tu stoi bohater na końcu.
A, to byśmy zobaczyli. Okej. Potrzebujemy więcej drewna.
Potrzebujemy więcej. A to nie łączy się z którymś z tych teleporterów? Nie wiem, ciężko powiedzieć. Dobra, ja to jakieś gówna muszę czyścić szybko, więc to przepraszam, będę tam przeklikiwał to szybko, bo te bitwy to tam...
<laughs> Chyba nie, skoro tam się dopiero odblokowało. No, no bo co to się ten... Dobrze, że ich automatycznie ustawia na te takie spele bijące damage, więc...
E, tak, tak, to jest w ogóle tam wbudowane w te Heroesy, że oni mają...
Daj to na pałę, nie ma co się tam spuszczać. Chyba że jak masz ryzyko strat, no to można najwyżej, wiesz.
Nie, nie, to są takie, o, widzisz, jakieś tam harpie, tak, dokładnie.
Jakieś harpie, gniazda. No to sobie farmimy, nie?
Znaczy wiesz, to tam są jakieś surowce, to nie, że to jakoś mi zmienia, wiesz, zasadniczo mój status posiadania i życia, tak po prostu czyszczę, żeby to było zaliczone, czasami artefakty wpadają jakieś, więc wiesz, e, wolę być pewny z, z tymi rzeczami.
Hmm? No słusznie, to, to już expik, jakieś te, te.
O tym mówię, te, te, te...
No, to jest, taka, to jest niesamowicie przyjemne, jak to się robi, jak siedzisz sam przy kompie i nie prowadzisz odcinka. Bo jak prowadzisz odcinek, to mówisz, okej, trzeba zapełnić, są nudne walki i w ogóle.
Ale wiesz, no, po to jesteśmy we dwóch i możemy gadać, nie? To jest zasadniczy plus, nie?
Możemy gadać. Chociaż ja, ja kochałem na przykład te odcinki, jak na Don't Starve'ie miałem, mówię, poczekajcie, jest pierdolnik w skrzynkach, trzeba go uporządkować. I robiłem dodatkowy czterdziestominutowy odcinek, gdzie Porządkowałem itemy z dwunastu skrzynek i tylko na tym to polegało. I ludzie byli zachwyceni.
Okej.
<laughs> Zawsze były wiosenne porządki, jesienne porządki, bo ja gadałem głupoty zawsze jakieś ten.
Naprawdę? No.
Chociaż były takie momenty, że na przykład piętnaście minut mówiłem, dobra, nie, poczekajcie, ta skrzynia będzie drewniana, a ta będzie taka, bu, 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 bu. I na koniec odcinka człowieku uporządkowane, tutaj drewniane, tutaj kamienne, tutaj bronie, tutaj to, tutaj to.
Boże, ci wszyscy biedni ludzie z O C D, nie? <laughs>
Totalnie, ale ja kocham, są takie TikToki, gdzie ziomek pokazuje taki idealny poranek, że wiesz, budzi się, jest taki ty, ty, siódma zero i tam wiesz, klika budzik, oczywiście zdejmuje opaskę z oczu, odsłania żaluzję i potem jest, wiesz, jak e, ścieli łóżko, żelazkiem stary przejeżdża, że tak sz, żadnego zagniecenia, idealnie podusia ułożona zostawia.
No. No.
Potem wiesz, otwiera szafę i tam idealnie posortowane ubranie i tak wiesz, chrz, chrz, chrz.
Ty lubisz takie sa- satisfying video? Lubisz takie?
Zakłada taka idealna biała koszulka bez żadnych zagnieceń, to wszystko. Siada do śniadanka i tam wiesz, trz, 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 pach, pach. Jajecznica wpada, dwa tosty, tak wiesz, pum, wyskakują, je te tosty, kawka.
No.
Cyk, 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 cyk. Siada do pracki, potem wiesz, MacBook oczywiście. Ć, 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 ć. Równo godzinę widać na zegarku, że pracuje przy MacBooku, jedzie na gym.
Ej, ale tak nieironicznie, dla ciebie to działają takie filmy?
Nie no, to jest piekło, nie mógłbym, nie mógłbym tak żyć, ale kocham to oglądać. W sensie to jest bardzo przyjemne do oglądania, takie bardzo satysfakcjonujące.
Aha, okej. Czyli to jest, to jest dla ciebie to, co na TikToku lecą ci Subway Surferzy w tle, to dla ciebie coś takiego mogłoby lecieć?
To dla, dla, dla mnie, dla mnie to jest to, bo jakby mój umysł kocha porządkować, kocha symetrię, kocha ład i takie układanie wszystkiego. Moje życie zupełnie tego nie przypomina, ale jakby kocham to robić i bardzo mnie to koi, kiedy mogę to robić.
Okej. Okej.
To jest to, co ci mówiłem o... I to na stories też chyba nagrywałem, że mnie bardzo uspokaja, jak na przykład otwieram planszówkę i trzysta kart wkładam do folijek i porządkuję wszystkie elementy, robię to sobie, układam, sprawdzam, to, to mi daje takie poczucie, że, że mam poukładaną rzeczywistość.
No. A, okej, no.
I nie, nie wiem, czy to wynika z jakiegoś podświadomego może poczucia, nie wiem, że potrzebuję czuć kontrolę, ale jak mam coś poukładane, to jest to, zobaczę, tak samo jak sortuję dane, to uwielbiam, wiesz, zrobić tabelkę czytelną na zielono, na czerwono.
Mhm. A ty jesteś taki, tak. To nie, nie wiem, czy znacie to, ale Tomek jest mistrzem Excela. Ogólnie rzecz ujmując, Tomek kocha Excela i uwielbia się w nim bawić.
Jak dzisiaj wszedłem do, do androloga, to mu pokazałem, yy, wie pan co, bo tutaj ten badania, pan poprosił, żebym przyniósł. To jest tabela ze wszystkimi badaniami z ostatnich dwóch lat i mam każdy parametr, który badam i mam wszystkie badania, jest tam czerwiec dwa tysiące dwudziesty drugi, lipiec dwa tysiące dwudziesty drugi, tu, du, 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 du. I on spojrzał na tą tabelkę i tak mówi, szanuję podejście, panie Tomaszu. <laughs> I, i spojrzał, mówi, dane tutaj widać, ok, tak się zmieniały te parametry, tak hormony, tak to.
Mandzia, możesz odblokować sobie.
Ja kocham to robić. Dzień dobry, Mandziulku. Mandzio wybił się oczywiście na swojej serii Scat Goes Fishing. Serię tą następnie bezczelni youtuberzy <laughs> masowo od niego kradli. Ja też. Bo jak wszyscy dobrze wiemy, dwóch youtuberów nie ma prawa nagrywać naraz tej samej gry. Wydarzenia te tak nim wstrząsnęły, że został femboyem. <laughs> Następnie rozpoczął dramę z Karolkiem o ciągnięcie za uszy nieistniejącego dziecka.
Jego nowa fembojowa metamorfoza okazała się tak skuteczna, że na mapie może mieć żeński model, bo męskie się zaczynają kończyć.
Jezus Maria, jakie kurwa złoto.
<laughs> Jakie to nie potrzebuję, bo on ma ładnie, ale będzie mi hajsy chyba generował.
Tak, że to masz... Tak, to jak go dasz do zamku, to staje się tam, to możesz do Huntera go wysłać.
Landlordem się jakimś tam stanie i będzie hajsy generował z, z, z biednych najemców.
Dokładnie tak. A ile Mandzio ma mieszkań? Weź jeden, zostaw mi jeden w razie W.
Jedną czapeczkę ci zostawię i teraz na chyba na skauta.
Kto jest twoim ruchowym bohaterem?
Ruchowa jest Szeja, więc Szeja czapkę dostaje.
Yy, Szeja, Szeja jest ruchowa.
Proszę kochanie, prezent.
My się w ogóle musimy spotkać, bo ja mam w chuj artefaktów, które mógłbym ci na luzie dać. Ale na to nie wychodź na morze, bo to jest zablokowane.
Mhm, a ja właśnie nie, bo na razie nie. Ja pójdę jeszcze tu, coś jest, jakieś goldy.
No podejdź tam.
Ja sobie zgarnę, bo mi na jednostki brakuje tego golda.
Tam jest w ogóle budynek do modliszek, wiesz? I wtedy będziesz miał większą rekrutację.
Mówiłeś mi o tym. I tu jest ten heros.
O właśnie.
Generał.
Pokaż go.
Drwal Rębajło.
O Jezu!
Dzień dobry, Drwalu. Drwal próbuje przejąć kontrolę nad kopalnią drewna Ignacego, jednak jest zbyt zajęty obrażeniem Netflixa i Amazona, żeby zajmować się <laughs> dobyciem.
A jakiś ma topór ma jakiś magiczny.
Jaki dobry mem. Topór runy byka.
O zajebisty.
Zwiększą. Ło, na napierdalaczy. Kto go pierwszy upoluje, to jest ten.
No. No.
Do tego prędzej pierwszy rozdupisz, ale dobra, trzeba armię szybko wzmocnić. Poczekaj, budynek do modliszek to jest ten.
Możesz zająć tą y, latarnię, zajmij, bo wtedy będziesz w ogóle dalej pływał. Na przyszłość.
No dobra, okej.
Tam jeszcze minąłeś jednego, to trzeba by zobaczyć.
Mhm.
O tutaj. Yy, tu. Ktoś tu był.
Yy, co, ktoś tam był?
Ktoś tam był, nie pamiętam.
Kamruz.
Kamruz. To czemu nie uwolniłeś Kamruza?
Miałem dziesiąty level.
A.
Znaczy to dla loru powinienem, tak na dobrą sprawę.
Powinieneś dla loru uwolnić Kamruza.
No, to prawda.
Górnictwo mistrzowskie, zarządzanie, Boże, te skille są tak niepotrzebne już. E, czarnoksięstwo jest zajebiście potrzebne, duchowość nie.
To jest niesamowite, masz jedną piątą umiejętności wypełnioną, a masz bohaterów, którzy mordują tak naprawdę, nie?
Tak, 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 to jest, to są do tych wzgórz malowanych, co ci mówić, <laughs> co ci mogę mówić, to, to jest, to jest gra, którą to koneserzy zrozumieją, co ci mogę powiedzieć, ją trzeba kochać, ją trzeba pokochać, żeby w, nią, w niej się dobrze...
To jest ciekawe. No do tych wzgórz malowanych. <laughs> Tak, no. Dla wybranych, dla wybranych. Ale Polacy lubią takie gry. To jest tak jak z tym Gotikiem. Zabugowany, niegrywalny, połamany.
Toparny, odbijający się, spadasz z drabin, to kochamy, kochamy.
Najlepsza gra na świecie. Najlepsza gra na świecie.
Coś w tym jest, rzeczywiście, że Polacy mają taki masochistyczny element sobie do gier, no.
A no, trochę tak, kochamy.
Że, to wiesz, też pewnie wynika z tego, że rzeczywiście u nas te komputery spopularyzowały się w tych latach dziewięćdziesiątych, więc my trafiliśmy, nas minął ten w Polsce boom konsoli, nie? Cały tak naprawdę poza jakimś tam kradzionym, to można komukolwiek dać.
Hmm?
E, poza kradzionym Pegasusem to nas minął cały ten boom konsolowy, więc my nie przechodziliśmy. Ale zielony klucznik, tu będziesz mógł przepłynąć.
Tak. Prawie trzydzieści procent w walce przed yy,
A ty nie masz takiej tarczy? Masz podobną, tylko ta ci daje to samo.
trzydzieści.
To jest lepsza wersja.
Tak, dobra.
Ale tutaj masz ten klucznik zielony, więc będziesz mógł na morze wyjść.
Klucz aż jest, no. Ma tę wadę, że wiecznie ktoś czegoś od ciebie chce.
Na przyszłość.
Mówi zastrzelony staruszek mieszkający w namiocie.
A nie, to jest... To jest ten generic tekst.
A, to jest heroesowy. Mhm.
Generic.
Y, a tu jest więcej elfów i zajebiście.
Mhm.
Pozwoli mu uciec. Herb męstwa? Ja nie wiem, czy nie mam.
Morale. Masz pewnie dwa.
Tylko poczekaj, bo ja mam w ogóle, ja nie patrzyłem morali w ogóle. Ci mają plus siedem, albo bohaterowie ci mają plus dwa, to masz minus dwa. Kto mi daje morale? Ty dajesz morale?
Ta.
To może ja mu bym to wrzucił.
Zamień mu właśnie zamiast... Pytanie, czy dwa artefakty działają. Te drewna możesz przerzucić na innego bohatera.
Sakiewkę ze złotem mogę sobie dać.
To i na innego bohatera wrzuć to.
No, no tak, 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 na szejka.
Tak. W ogóle te wozy z drewnem możesz wszystko wrzucić.
Szeja nie zgeneruje.
Yy, żeby Klaudynka tam generowała.
Pytanie, kto ci zlicza u ciebie...
A poczekaj, ja już mam herbmęstwa.
Tak.
A one działają dwa?
Pytanie, kto u ciebie... Z... <laughs> To są Heroes cztery mogą. E, nie wiem, szczerze mówiąc, kto u ciebie jest moralowym bohaterem, bo masz tutaj morale, widzisz, u niego, ale czy wyższy poziom morale nie ma u ciebie krówka Mumu? I teraz zgaduj, zgaduj.
Plus pięć i plus pięć. Obaj mają na tym samym poziomie. Tylko pytanie, co gra na to?
No. Kurwa, nie wiem.
Yy, nie, zobacz, to ona ma mniej, widzisz, okrąg na tarczy? Ten ma większy.
Aha, czyli teoretycznie on powinien być, tak.
Więc on ma chyba wyższy level dowodzenia. Chyba tak, ale bohaterowie wszyscy mają minus dwa, więc to jest ciekawe dlaczego.
Powinien... Możesz przesunąć w dół i zobaczyć, co się wydarzy. Przesuń w dół bohatera, krówkę. Już cztery ma teraz, a cała reszta. Tak, czyli bohater chaosu ci obniża.
Plus trzy, czyli grupka obniża.
To samo, co ja miałem.
Moje z chaosu.
Ale już teraz masz siedemnasty poziomie. No znajdź jakąś dwudziestkę czy coś.
Ja myślę, że nie ma, nie ma co się zabijać, ta. Wiesz co, ja ją wymienię, jak Bulgariusa uwolnię, bo ja bym chciał Bulgariusa uwolnić.
A, ja też bym chciał.
No, wielu, wiele osób by chciało wiele rzeczy.
No, o.
Chcącemu nie dzieje się krzywda, jak mawia znany polski polityk rosyjski, znaczy co?
Dokładnie. Co? Co? Co?
<laughs> Kocham Janusza.
O, leży obok tego budynku.
Y, jakaś pałka widziałem, no.
To, to jest strzałka, ale tak blisko. E, generalnie ona robi to, to ja mam te efekty na strzałach, że czasami ci wrogo ogłuszasz, zatruwasz.
Yy, robi jakieś rzeczy, zajebiście.
Tak, to jest efekt do strzałki, więc nałóż ją na Gimpera.
Ogłuszająca, bo Gimper Strila i już ma założoną. Dobra, bardzo ładnie.
Czasami ona to nie ma full. Nie masz szans. dziewiętnaście aniołów.
Yy, a czego oni bronią? Jakiegoś skarbu, smoków.
No, twojego budynku do smoków i do modliszek.
I do modliszek bronią też. Nie mam, nie podja- bez podjazdu. Dobra, no ale to na razie. Potem sobie to ogarniemy. Ile ja tu mam? Smoka i modlichę. Mało. Yy, dobra, czy mogę karawaną tu ściągnąć elfy, żeby potem wysłać ich też dużo?
Możesz ich ściągnąć do Huntera.
A, żeby było bliżej, masz rację.
Tylko najpierw musisz zrekrutować. Tak to działa. Niestety w Heroesach, że zrekrutuj w ich zamku, gdzie chcesz ich kupić.
Yy, a nie, nie, ja chcę z tych.
Wszystko stąd pozbierałeś.
Yy, a poprzednich? Nie zrespili się już?
No ze trzy? No chłopie, ile to ci zajmie?
A, no to mało, to bez sensu, dobra.
No, to mówię, że to ci niewiele zmieni.
Bach, bach i robię. A, dobra, to tam szkoda, szkoda czasu.
Możesz tak zrobić, tak zrobić i tak.
I tego nie...
Nie masz hajsu nawet. I musisz teraz włączyć karawanę w zamku, do którego chcesz wysłać.
Cztery.
Nie, nie sprzedawaj, nawet nie ma sensu.
Nie sprzedawać nawet. A, okej, dobra. To tak. Bez sensu. Trochę siana by się przydało, chyba tak mi się wydaje.
Chcesz mieć siana, to idź do bociana albo zapierdalaj pokonywać wrogów. Zacznij się, kurwa, ogarniać. Masz wszystkie czary, kolego. No to teraz już powinieneś napierdalać, no.
Czyli się mniej, mniej stresować, mówi, żeby ten, dobra, pach, karawana, siup.
Nie, nie puściłeś jej.
Nie, aha, to, bo ptaszek nie, to nie puszcza, okej.
Nie, nie oznacza. <laughs> No nie, no kolego.
Okay. <laughs> Zapom- zapomniałem, gdzie my jesteśmy.
A nie, jednak poszła?
Jednak poszło. A, do celu bez zamykania okna. A zamknięcie i wysłanie kar... Patrz! Mądra gra? Mądra. Heroesy, ta, do tych wzgórz malowanych.
One są ponad, one są ponadczasowe, człowiek.
Śmiałeś się, kolego?
Śmiałem się.
No właśnie.
Śmiałem się i mam za swoje.
I co ja mam z nim zrobić?
Tutaj wejść, bo będzie...
No, żeby zagenerował kasę.
Został zarządcą, tak, dokładnie.
Dobra, Mandziula zarządza w Hunterze, co tu się podziało? Dobra, jazda dalej.
Co, ostatnią turkę mam robić, czy chcesz już kończyć?
Ta, myślę, że myślę, że rób jeszcze jedną turkę, no.
Dobra, to jeszcze zrobię. Ja to mam dużo więc takiej zbieraczki, tu będę miał jakąś jedną walkę. To ciekawostka, to jest w ogóle goblińscy rycerze, to jest czwórka w chaosie dodatkowa, bo chaos ma zajebiście mocne czwórki.
Ta, pobiorę sobie. Wow. Wygląda bardzo niepozornie.
Tak, ale ma sto dwadzieścia H P, dwa ataki, first strike'a.
Ej, to mało sto dwadzieścia, ale pewnie dużo ich się generuje, nie?
Ich się chyba więcej generuje tak, niż, niż, niż powiedzmy standardu.
Bardzo ciekawe.
No i takich pięciu tylko zabijasz na strzała, to nie jest takie, wiesz, se.
No.
On jest nadal mocny.
No, no ale mocno ich klepiesz. dwanaście tych tyteksów masz, to ci robi mega robotę.
To prawda.
Ja tam do siedmiu smoków się dopiero doczłapuję, ale ty chyba budynki do tytanów znalazłeś, nie?
Znalazłem.
No, to jest, to jest spoko. Nie, no przyjemniutkie są te heroesiki. Giga są, giga są, giga są przyjemniutkie.
Tak, one są, ja je bardzo lubię, bardzo je lubię, są mega przyjemną gierką.
Ja bardzo jestem ciekaw, też mówiłem off rekordowo Ignacemu, że na Manor Lords się teraz przymierzam. Znaczy, kiedy oglądacie ten odcinek, to pewnie już dawno, już są odcinki na Zagrajmy z Gimperem od czterech dni.
Przeszedłeś się. <laughs> Bo rozumiem, że to tak pewnie będzie wyglądało, że jak je zobaczysz.
Ja myślę, że sobie nagram. No, myślę, że sobie zagram yy, z godzinkę sam i jak będzie fajna do nagrywania, to sobie nagram. A jak nie, to sobie solo popykam też. Chyba ostatnio gadaliśmy o tym, że ja też jak... Nie, to Klaudii o tym mówiłem, że jak przez ostatnie pół roku nagrywałem materiały na Zagrajmy z Gimperem, a potem jeszcze zrobiłem parę streamów, to złapałem się na tym, że jak miałem wolną godzinkę, dwie i chciałem sobie pograć, to robiłem sobie wyrzuty sumienia w głowie, że mam ochotę pograć bez nagrywania i że to źle.
No.
A jednocześnie nie miałem ochoty nagrywać, tylko chciałem sobie popykać i się blokowałem.
No. Mhm.
I zamiast tego prokrastynowałem, na przykład klikałem po necie, czułem za duże wyrzuty sumienia, żeby włączyć grę bez tego.
No.
I teraz mi się udało z tego wyleczyć na szczęście, bo o tym Divinity, co opisywałem w ostatnim odcinku. I tak się zastanawiam, czy... czy nagrywać, czy może sobie, wiesz, zrobić, zrobić relaks, tak.
Dla siebie zostawić?
My, kiedy, my kiedyś o tym prowadziliśmy rozmowę, jak obaj, obaj let's playe nagrywaliśmy.
Taki safe space? Tak, tak.
Czy gramy też dla siebie, nie? I chyba był taki moment, że nie graliśmy dla siebie.
Nie, ja nie grałem bardzo długo na siebie i to był powód, dla którego ja w ogóle przestałem grać prywatnie.
No.
I to jest to jakby...
Mm. Że robiłeś let's playe, nie?
Tylko let's play trzaskałem, w ogóle nie umiałem grać dla siebie i to był powód, dla którego problemy ludzi pierwszego świata, przestałem grać na komputerze i mam do teraz y, ogromny problem w ogóle z powróceniem do gier.
Mm. Mm.
W ogóle mam, to, to chyba już mówiłem cztery razy na różnych odcinkach, ale naprawdę było tak, że o kurwa, jakiś mocny pierśnik, kto go pilnuje? Jakieś lamusy.
Mm.
E, ja ich najebię, zresztą teraz to już prawie wszystkich jestem w stanie najebać, to też mi pomaga.
A widzów, którzy chcą, żeby odcinek się nie kończył?
Eee, ich to nigdy nie pobiję za to. Mogę wysłać tytany, które są duże, silne, mają wielkie mięśnie i są bardzo seksowne.
I